Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem dzisiaj tak podekscytowana tym filmem, jak małe dziecko. Ostatnio w którymś z vlogów mówiłam Wam, że czuję się ostatnio, jakby święta były, same prezenty otrzymuję. No przychodzę dzisiaj do Was z zamówieniem z H&M. Jak wiecie, jedziemy na wakacje. Jedną rzecz potrzebowałam, ale przy okazji dodałam kilka innych do koszyka. Nie będzie tu aż tak dużo, będzie tu 5 rzeczy w sumie, ale otrzymałam coś jeszcze. Mam dla Was do pokazania mega pakę nowości z Eveline i po prostu jest tego taka ilość i tak jak zerkam, są tu takie rzeczy, że jestem w szoku. Szok normalnie. Dobra, wszystko po kolei. Będę miała też dla Was rozdanie i to naprawdę rewelacyjne rozdanie. Także zabieram się za rozpakowywanie przesyłki z H&M. Przejdziemy potem do nowości kosmetycznych. Wow. Szok. Dobra. Jak zwykle rozpakuję ubrania z Wami. Jak zwykle rozmiar i cena ukaże Wam się na ekranie i wszystkie linki, które znajdę do ubrań, znajdziecie w opisie pod filmem. Dokumenty, rachunki. Mam. O, wiecie co? Rachunek to dzisiaj przyczepiony jest do torby. Jak zaklejali ją, to zakleili od razu rachunek. O kurcze. No ale dobra. Wyrwałam na bok, to jest bardzo potrzebne. Wow, zobaczcie na to. <laughs> Dobra, pierwsza rzecz, rozmiar M. Wiem, że jedne spodnie zamawiałam. Czy to będą te... Nie. Tutaj mamy bluzę, rozmiar M. A już wiem, która to. Taka po prostu... Jak mam Wam tu pokazywać? Może w tą stronę. Czarna bluza z takimi białymi paskami. Nie wiem czemu, strasznie przypomina mi to styl Adidasa. Ale wiecie, H&M, bardzo zadowolona jestem z ich bluz i myślę, że dużo tańsze są te bluzy niż byśmy z Adidasa kupowały. Więc pomyślałam sobie, dlaczego nie spróbować. Jestem ciekawa. Ściągacz na dole, ściągacz przy rękawku. Kolejna rzecz. O! Tej rzeczy się boję. Zawsze jest w zamówieniu jakaś rzecz, której się boimy. Dzisiaj mam dwie. Te spodnie, o których Wam właśnie wspominałam. I ta sukienka jest w rozmiarze S. I to, o ile się nie mylę, była wyprzedaż i chyba nawet większej nie było. Ale nawet bałabym się chyba większą zamówić, bo to jest taka dzianina, co prawda elastyczna, ale bałabym się, że za duża by była. Więc jest to taka szara kiecka.
Z pięknym dekoltem. Podejrzewam, że pięknie będzie się na ciele układać taki materiał. Na dole wykończone jest taką ala falbanką, ale nie jest to... Jest to po prostu tak podszyte. Bardzo ciekawie wygląda. I te guziczki tutaj, one się tak odpinają się, także możemy sobie głębszy dekolt robić. No, odpięłam. Ekstra. I powiem Wam, że jest dosyć taka, no nie jest ciężka, ale taka konkretna w dotyku. Nie jest to takie piórko. O, tu są te spodnie. Wow, to są dżinsy, wiecie co? Spodziewałam się spodni z materiału, a że są to dżinsy, to się jeszcze bardziej ucieszyłam. O kurczę, ale one są małe. Pamiętacie moje czarne dżinsy, które już od nie wiem kiedy nosiłam i nieraz powtarzałam, że mogłabym w nich życie spędzić, tak lubię spędzać. Tak, takie lubiłam, to właśnie mi się zamek w nich zepsuł. I jestem w poszukiwaniu nowych. No świetnie wyglądają. Wąskie nogawki. No nie wiem, czy ja aż takie długie nogi mam. Ale ekstra i taki czarny pasek do kompletu. Mam je w rozmiarze 12, 40, ale strasznie małe mi się wydają. Mam nadzieję, że to tylko złudzenie i że wejdzie moja pupa, nie? O, kolejna bluza. Właśnie z myślą o tej bluzie praktycznie to zamówienie powstało. Bo, oj czekajcie, mój kolczyk, myślałam, że mi spadnie. Mam takie dresy, jogginsy to się nazywa dresy i brakowało mi czegoś krótszego do nich. I znalazłam właśnie na stronie H&M bluzę, w rozmiarze M sobie zamówiłam, ze ściągaczem na dole. Zobaczcie, jaka fajna. Tu się ściąga. Świetny napis, on jest z takiego satynowego. Dobrze ja to mówię? Materiału wykonany. Taka mięsista ta bluza. Bardzo lubię jasne bluzy. I idealnie by mi się właśnie na mój urlop przydała taka. Także mam nadzieję, że będzie dobra. O kurczę, a czemu ja mam dwie takie same rzeczy? O co tu chodzi? <laughs> Czy coś ja... Dobrze, już wiem, przepraszam. Ale wiecie co, zamawiając te rzeczy, nawet nie zwróciłam uwagi, że są one praktycznie z takim samym nadrukiem. Jak to się stało? Jakaś zakręcona jestem. Dobra, ja wiem, co to jest. Jest to w rozmiarze S taka bluzeczka. Golfik. Ostatnio przymierzałam golfiki i potem jak oglądałam się na filmie, to tak sobie pomyślałam, całkiem fajnie to wygląda. Z tym, że te golfiki akurat mi nie podpasowały. Ale jak zobaczyłam z takim wzorem, myślę, że do włosów moich, do mojego koloru idealnie taki kolor pasuje. To stwierdziłam, spróbuję jeszcze raz. Wzięłam ten golfik w rozmiarze S. No, ciekawa jestem. A tutaj, z tego co pamiętam, jest to sukienka.
A ciekawe, jak Wojtek na te wzory zareaguje. On tak średnio i za takim kolorem, i za takim wzorem przepada. Jest to zupełnie inny materiał. Ten materiał jest taki bardzo delikatny, miękki. Ten jest taki bardziej chropowaty. Jest to sukienka w rozmiarze 10 i wygląda ona tak. Zobaczcie, jaki piękny ściągacz w pasie. Taka, wiecie, zwiewna podfruwajka. <laughs> Rękawek, myślę, że będzie taki, a nie, długi będzie, normalna długość, ale zobaczcie z tyłu. Taki dekolt w łezkę, jejka, przepiękna. I chyba rozmiar dobry wzięłam. Już się nie mogę doczekać, aż ją przymierzę. Ale zanim przejdziemy do mierzenia, matko, <laughs> rozpakujemy sobie tą pakę. Wow, taka ilość. Bardzo dziękuję, Eveline. Jezu, normalnie w szoku jestem. W ogóle to otrzymałam tą paczkę tak naprawdę dzięki Wam, bo za to, źle powiedziałam, dzięki temu, że tutaj jesteście, to dzięki temu otrzymałam te kosmetyki do przetestowania. Od razu Wam powiem, że będę miała dzisiaj dla Was rozdanie, bo chcę się z Wami też podzielić. Także teraz sobie zobaczymy, a w późniejszej części filmu powiem Wam o rozdaniu. Także zobaczycie, a patrząc na te kosmetyki myślę, że rewelacyjne rozdanie będzie. No ale dobra, przechodzimy. Co tutaj takiego? Regenerujący balsam do ciała chroni naturalny mikrobiom skóry. 5 w jednym. Wow, a czekajcie, to jest jakaś notatka. Międzynarodowy sukces roku 2019. I z pompką. Uwielbiam produkty z pompką. Tu mamy taką butlę. Profesjonalny płyn micelarny polecany przez wizażystów. Czarna i zielona herbata, haber, bławatek, detoksyn. 3 w jednym. Bez pocierania, spłukiwania, bez pozostałości. O kurcze. Formuła stworzona pod kontrolą dermatologa Face Med Plus. A to mnie bardzo zaciekawił ten płyn micelarny, bo jak wiecie, używam innego. Bardzo chętnie przetestuję. Zresztą będziecie w kolejnych filmach na pewno widzieć, będę tych kosmetyków używać, to od razu będę mogła Wam powiedzieć, jak się sprawdzają. Mattifying Foundation. Jest to podkład Matte My Day w kolorze naturalnym z filtrami UVA, UVB. O wow, zobaczcie, jaki fajny ma dozownik, taką pompkę, że od razu stópki się na palec daje. Tutaj jest Liquid Control HD. Podkład kolejny Baby Face Effect. O, to jestem tego też bardzo ciekawa.
Wow. Podejrzewam, tak, ma taką płynną dosyć... Patrzę, czy mi się nagrywa, aż mi się gorąco zrobiło. Ma taką płynną dosyć konsystencję. Wiecie co, kiedyś miałam z Diora taką właśnie płynną konsystencję, taki podkład i byłam zachwycona nim, więc bardzo chętnie będę testować. Satynowy mat, 4 w 1, długotrwałe matowienie, idealny koloryt cery, filtrowany śluz ślimaka, o matko! Wow. Tusz do rzęs, Big Mascara Volume, bang! Akurat ostatnio Wam mówiłam o tuszach do rzęs, no jestem pod wrażeniem. Czy ktoś z Eveline podsłuchał, że ja tuszu do rzęs potrzebowałam? Potrzebuję, no. Ochronny balsam do rąk. Jakie piękne opakowanie. Jejka, już widzę taki kremik w torebce. No śliczne. No jestem w szoku. Matujący żel do mycia twarzy z aktywnym węglem i jagodami acai 3 w 1. Aha, i to jest z tej samej serii Face Matte Plus, co ten płyn micelarny. O, to jestem zachwycona. Tutaj mamy maseczkę. Aha, to jest dwufazowa. Jedna część górna rozgrzewająca, peeling sauna, oczyszcza pory. Drugi etap chłodząca kriomaska, zamykająca pory. Wow, nie słyszałam jeszcze o takim czymś. Kolejny kremik do rąk. No, o Jezu, słodki kokos. Zaraz będę się kremować, znaczy ręce, dłonie. Maseczka Magic Mask Lama Queen. Matująca maska w płacie 3D. <laughs> Odjazdowe, uwielbiam sobie zdjęcia robić w tych maseczkach. I jeszcze kolejna maseczka z tej serii Magic Mask. Cute Unicorn, oczyszczająca, wow! Jeszcze jedna maseczka. Maska węglowa, oczyszczająca, matująca. Czarna, no, no, no. Jezu, czy to się domyje? <laughs> Mamy tutaj również kremik BioVegan. Nawet nie wiedziałam, że firma Eveline wegańskie kremy wydała. A, ten jest aktywnie matujący, 95 składników naturalnych, 0% parabenów, silikonów, oleju parafinowego, pegów. Cera mieszana i tłusta, można używać tych kremów na dzień i na noc, bo mam tutaj jeszcze więcej z tej serii właśnie. Ten był matujący, tutaj mamy ultra odżywczy. Dynia awokado, migdały, malina nordycka, żurawina. Ten był jarmuż, granat, spirulina, jagody goi. Wow. I kolejny krem z tej serii. Multinawilżający. Aloes, szpinak, jagody acai, woda kokosowa, mleczko ryżowe. O kurczę, to tego jestem najbardziej chyba ciekawa, ale zachwycona jestem tym właśnie, że na dzień i na noc.
Kolejny podkład, tylko że w innym kolorze, z filtrowanym śluzem ślimaka. I jeszcze jeden, mamy go tutaj w trzech kolorach, także będę testować. Jeny. Zobaczcie. Ja te paletki już sobie podejrzałam, bo ja chciałam je wyjąć z opakowań, żeby, wiecie, tutaj tak długo nie otwierać przy Was. I spójrzcie na to. No przecież to jest coś magicznego. Ja nie wiem, czemu ta paletka mi się tak ze świętami kojarzy. A zobaczcie, jakie idealne na prezenty. I uwaga. Sparkle Eyeshadow Palette. Ojej, zobaczcie na to. Jakie kolory. Oj. Przepiękne. To mi się właśnie z takimi... Oj, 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 oj. Z takimi świątecznymi kolorami skojarzyło. Jest tu i złoto, i taki rose gold, miedziany. No, według mnie jest to idealna paletka świąteczno-sylwestrowa. Kolejna paletka. Angel Dream Eyeshadow Palette. Oj, nie chcę tej folii zgubić. Zobaczcie na te kolory. No rewelacyjne są. Mamy tu i naturalne, i kolorowe, i błyszczące, i matowe. Przepiękne. Kolejny produkt. Reveal Lash. Skoncentrowane serum stymulujące wzrost rzęs. Wow, a to sobie otworzę, bo jestem ciekawa, jak to w środku wygląda. Od razu Wam pokażę. Wiem, że takie produkty cieszą się bardzo powodzeniem. Bardzo dużo dziewczyn używa. O! Czyli w takiej formie eyelinera, czy z pędzelkiem to jest? Poczekajcie. Może sobie otworzymy od razu. Tak wygląda. Wiecie, co tu jest naklejka? Kurczę. Nie dostanę się? Dobra, najwyżej wytnę kawałek. Chociaż nie lubię wycinać. Dobra, dostałam się. Jestem bardzo ciekawa. Tak, dobrze mówiłam. Taka końcóweczka jak eyeliner. Bardzo wygodne będzie aplikowanie. No na pewno przetestujemy. Kolejna paletka. Charming Mocha. I to jest opakowanie metalowe. To jest plastikowe. A to jest tekturowe z takim jak atłasowa laminacja. Wiecie, jak nieraz notatniki Wam rozdaję, to to jest właśnie coś takiego opakowanie.
To będzie idealne na podróże. Metalowe, nie zniszczy się. O matko, te kolory naprawdę są... Czekajcie, jak tu Wam pokazać, żeby... O, może teraz. No przepiękne. No naprawdę, nie wiem czemu mi się to ze świętami, ale nawet najbardziej ta paletka mi się z jesienią kojarzy. Liście, jejka. Przepiękna. I nie uwierzycie, co ja tu mam. Zobaczcie. Tonę błyszczyków. Mam tutaj nową serię. Pozbieram wszystkie z tej serii, żeby Wam pokazać. Mam nadzieję, że wszystko już chwyciłam. Tak. To jest jedna seria i to jest błyszczyk do ust. To są wszystko błyszczyki Glow and Go w różnych kolorach. Zobaczcie. Przepiękne wypuścili te kosmetyki. Bardzo elegancko wyglądają. Jejka, ślicznie z tymi złotymi zakrętkami wyglądają. Ale wiecie co? Nie wiem, czy to tylko mi. Często mam problem ze znalezieniem właśnie takiego zwykłego, przeźroczystego błyszczyka. I mam <laughs> Extreme Shine Lip Gloss. Fajnie, nieraz też lubię właśnie pomadką się pomalować i na to błyszczyk nałożyć. Mam tutaj również trzy korektory. HD Long Lasting Formula Liquid Camouflage. Wow, w trzech różnych odcieniach. Odjazdowe. <laughs> Ale się cieszę. Mam tutaj Brow and Go Eyebrow Mascara. Wow, maskara do brwi. Nigdy w życiu nie używałam czegoś takiego. Bardzo chętnie przetestuję. Wow. Kolejny tusz do rzęs. Royal Volume Mascara. Zobaczcie, jakie piękne opakowanie. Ja to taką estetką jestem. Strasznie zwracam właśnie uwagę na opakowania. Zobaczcie, jak to będzie stało na mojej toaletce albo nawet w łazience gdzieś, jak to przecudownie, czy w kosmetyczce. Prześlicznie. Kolejna maskara Volume Temptation. A tutaj mnie zachwyca ta zakrętka. Jest taka prążkowana, że bardzo wygodnie będzie się trzymało ją w dłoni. Ekstra. A te błyszczyki są w mniejszym rozmiarze niż te poprzednie. Zobaczcie, ile kolorów. No po prostu jak mam Wam pokazać te wszystkie kolory? Takie i takie. Od neutralnych beży po... Zobaczcie, jaki róż. No na wakacje. Tu jest... Oj, spadł mi jeden. To jest taki delikatny róż. Tu jest, mam taki nudziak. Wow. Bardzo dziękuję Eveline Cosmetics.
Przechodzimy teraz do mierzenia ubrań i w międzyczasie zrobię rozdanie dla Was. Także idę zakładać. Myślę, że zacznę od tej sukienki, bo jestem strasznie ciekawa jej. Założyłam sukienkę i wiecie co? Czekajcie, prosto wy tu jesteście? Jak ona fajnie leży, tylko jeden minus, rękawy ma za długie, ale zobaczcie. Myślę, że kobiety, które mają mniejszy biust, będą idealnie się w niej czuły, bo ja podejrzewam, że przez tą gumeczkę ta część się wydaje większa. Tak wygląda z tyłu. Tylko mówię, nie mam nie wiem jakich długich rąk, mam takie, myślę, normalnej, <laughs> przeciętnej długości ręce, a strasznie długie ma te rękawy, a zaznaczam, że jest to rozmiar 10 tej sukienki, więc w miarę mała. Ale tu nie ma problemu, myślę, jeżeli komuś naprawdę się spodoba, żeby, wiecie, podszyć to. Moment, każda krawcowa w mig to zrobi. Generalnie bardzo ładnie wygląda, no pięknie się układa. Bardzo łatwa właśnie do stylizowania. Zakładacie sukienkę, do tego rajstopy i czarne, i brązowe, myślę, będą pasować, do tego jakieś albo kozaki dłuższe, albo botki. Fajna! I do szpileczek. Super. Założyłam tą drugą sukienkę i tak się wstydzę Wam w niej pokazać. Jakaś porażka. Czuję się, jakbym w jakimś kokonie chodziła. Generalnie pomysł sukienki świetny, ale Jezu, ja ledwo ją na siebie wcisnęłam. Wstydzę się odwrócić, bo mi się całe majtki <laughs> odznaczają. Ale dobra, tak szybko to zrobię. Tak wygląda. Nie no, mogłaby być większa, ale no nie wiem, bo tutaj to wszystko jest luźne. Jakby była większa, to to wszystko by mogło spadać. No dekolt ma przepiękny. Rękawy też mi się bardzo podobają i ta długość. Kolor, no przecudna. Chyba będę musiała spróbować z większą, bo jestem zachwycona tą sukienką. Tylko boję się właśnie, jak tutaj będzie większa. Kurczę, czy tutaj nie będzie za bardzo odstawać. No odrobinkę, dosłownie pół rozmiaru <laughs> zabrakło. Kolejna rzecz. Teraz może założymy sobie dżinsy. A co tam, idziemy na całość. Założyłam te spodnie. Boże, przez przypadek chyba trafiłam na spodnie, których cały czas szukałam. Wysoki stan, długość po prostu idealna. No jakby ktoś wziął ze mnie miarę i uszył je <laughs> dla mnie. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Jeżeli w dżinsach można czuć się jak milion dolarów, to ja właśnie w nich się tak czuję. Zaraz pokażę Wam. Co prawda mam białe skarpetki na sobie, ale co tam? Pokażę Wam. O Boże, może tak. Nie, jak ja mam to zrobić? Chyba już Was więcej. Ale dobra, odejdę, będzie widać. Może tak? Zobaczcie. No po prostu Ktoś zdjął ze mnie miarę i uszył mi spodnie. Bardzo Ci dziękuję, H&M. Oj. No zachwycona jestem. Nie pamiętam już teraz, ile one kosztują, ale na pewno zostają ze mną. Jeny! No zobaczcie, mój pępek jest tu. To ile one jeszcze za pępek idą? Odjazdowe są. No odjazd. Jeny, <laughs> co za dzień! Założyłam tą bluzę jasną. Jeny, zobaczcie jak fajnie, nawet do zwykłych jeansów jak ona fajnie wygląda. Tak się prezentuje z tyłu. Rękaw idealny, tak się dobrze w niej czuję. Nawet jak wezmę tak ręce do góry, to nie podchodzi aż tak. Tutaj jest ściągacz, można, wiecie, bardziej, lżej sobie zacisnąć. I ściągacz po prostu ukrywamy w środku. Rewelacja. I tak próbuję określić ten kolor, niby szary, ale trochę mi beż przypomina. Takie coś pomieszane. Myślę, że do bardzo wielu ubrań stylizacji będzie pasował ten kolor. Jejka, aż się zasapałam, ale jestem tak podekscytowana. Tak. Zamawiałam te zamówienie z myślą o tej bluzie, a zyskałam jeszcze takie fajne spodnie. Dobra, ale teraz może przejdźmy do rozdania. Poczekajcie, oczywiście jak zwykle dat nie sprawdziłam. To czekajcie, zaraz wrócę do Was. Już jestem, wszystko sprawdziłam. No więc oczywiście rozdanie to jest dla moich subskrybentów, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, bardzo zapraszam Cię do kliknięcia przycisku subskrybuj i dzwoneczka. Będziesz wiedział na bieżąco o moich filmach. I do sprezentowania mam dla Was. Oczywiście jak ja testuję Eveline, to bardzo bym chciała, żebyście Wy również przetestowali. Mam dla Was taką oto przepiękną paletkę i dwa błyszczyki. Przepiękne błyszczyki z dwóch serii, jeden ten większy. Myślę, że w bardzo fajnym kolorze. Jest to Candy Pink, z tym, że nie jest taki ostry, więc jeżeli lubicie różowe kolory, idealny dla Was. Tylko że powiem, że jest to róż, myślę, idealny właśnie na jesień, bo nie jest taki drażniący, aż taki neonowy, fajny. No i z tej drugiej serii pomadka bardziej nudziakowa, także dla każdego coś, jakie tam kolory wolicie. I ta przepiękna paletka, oczywiście mam do niej opakowanie, zapakuję ją. Przed chwileczką ją Wam pokazywałam. W tych przepięknych kolorach jesienno-świąteczno-sylwestrowych z pędzelkiem, z lusterkiem. Także jeżeli macie ochotę wygrać te oto produkty, to bardzo Was proszę o po prostu napiszcie mi w komentarzu, że biorę udział w rozdaniu, rozdanie, cokolwiek, żebym tylko wiedziała, że jesteście chętni.
Zapomniałam, jaka to była data. Dobra, do kiedy możecie zgłaszać się? Napiszę Wam dokładnie pod filmem, ale jest to niedziela, chyba to był 10 listopada, <laughs> dobrze mówię? Przepraszam, jestem naprawdę rozkojarzona. Także umówmy się do niedzieli i chyba to był 10 listopada, do końca dnia. Macie czas na zgłoszenia. I potem jakoś tak po tym terminie 2-3 dni później zobaczycie losowanie na moim kanale. Także bardzo zachęcam do wzięcia udziału, a ja idę przymierzyć kolejną rzecz. Czy to już będzie ostatnia? Chyba ostatnia rzecz. Założyłam tą bluzę z paskami, ale przecież jeszcze mam golfik do przymierzania, także jeszcze jedna rzecz po tej będzie. I wiecie co? Chyba za dużą ją sobie wzięłam, albo pokładałam większe nadzieje w niej. No niby jest fajna, ale coś jednak chyba te paski jakieś takie za wielkie. Czy mi się tak tylko wydaje? Co myślicie? W ogóle dajcie mi znać, co myślicie o wszystkich rzeczach, tak jak zawsze. Bardzo lubię, jak opinie swoje mi piszecie. Wiem wtedy, które zostawić, które oddać. No niby fajna ta bluza, ale nie jestem pewna tych pasków. Będę czekała, co mi napiszecie, a ja idę teraz ten golfik założyć. Założyłam ten golfik, ale nie wiem. Ja chyba jednak nie jestem osobą stworzoną do noszenia golfów. Dajcie mi znać, co myślicie. Niby fajnie, ale tak myślę, że musiałabym go chyba włożyć sobie do środka, do spodni. Może byłoby lepiej. No nie wiem, ale wyjęłam go, znaczy nie chowałam go z myślą właśnie, żeby Wam pokazać, jakiej długości on jest. Albo może do takiej spódnicy ołówkowej, wąskiej, długiej. No niby fajny, jest bardzo wygodny i czuję się tak, jakbym nie miała nic na sobie. Bardzo wygodny jest i bardzo przyjemny w dotyku. Ale jednak ja chyba nie jestem golfowa, że tak powiem. Chociaż kurczę, wydaje mi się, że ten kolor mi pasuje. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Na tym będę już zakańczać. Wszystkie rzeczy widzieliście. Widziałyście, widzieliście. W ogóle wiem, że panowie oglądają mój kanał, ale nigdy nic nie komentują, nic nie piszecie. Odezwijcie się, czy są tu również panowie, bo zawsze mam właśnie problem, jak mówić. Widziałyście, czy widzieliście? <laughs> Także bardzo, bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście ze mną. Czekam na Wasze zgłoszenia. Nagroda czeka. Jeszcze raz dziękuję Eveline i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Wow! Jezu, świecznik rozbiję. Jezu, ja Was jeszcze raz przepraszam za ten film <laughs> normalnie. Jezu, ja nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Mam nadzieję, że jak będę składała ten film, że wszystko dobrze tam wyszło. Jak nie, to przepraszam Was. Ale wy nieraz też macie chyba tak zwaną głupawkę? Taki dzień, że wiecie. <laughs> Dobra, kończę już lepiej. Pa!